Interesującym dla mnie aspektem jest em, pani opinia na temat ostatniego filmu Tomasza Sekielskiego, bo nie jest absolutnie tajemnicą, że pani mm, nieda- niedawno wróciła, że tak powiem, mm, na łono Kościoła. E, I czy myśli pani po obejrzeniu tego filmu, czy pani go widziała i czy myśli pani, że Kościół faktycznie ma szansę się uzdrowić?
Ja w ogóle po pierwsze jestem bardzo wdzięczna, że taki film powstał. I jest mi bardzo przykro, że on mógł powstać właściwie wyłącznie przy udziale tych ofiar. Myślę, że wracanie do takich traumatycznych przeżyć musi być bardzo bolesne. Ja przez pierwsze dwadzieścia minut tak mocno odczuwałam boleść tej kobiety, która odważyła się wrócić do, do tego swojego oprawcy na spotkanie. No i oglądałam to z takimi wypiekami, ze złością trochę, z, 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 pod takim, z taką empatią olbrzymią. Wydaje mi się, że dobrze, że ten film powstał nie po to, żeby przypominać te trudne emocje, ale dlatego, żebyśmy my jako rodzice mogli uchronić dzieci i bardziej być czujni na to, że dzieci potrafią nie mówić.
Mhm.
Dzieci potrafią się zamknąć w, w swoim świecie, zawstydzone, przestraszone, niepewne i tak naprawdę tutaj jest ogromna rola także rodziców, żeby się przyglądać tym dzieciom. Ja tak dobrze znam mojego syna, że gdyby on mnie skłamał, to ja widzę po, po prostu po tym, <laughs> jak mu drży mięsień na, po, na poliku, że wiem, że on coś ukrywa.
O mimice. Mhm.
Natomiast to jest jakby z tej naszej strony jako rodziców, którzy myślę, że teraz obejrza, widząc taki dokument, myślę, że będą bardziej czujni, będą zadawali bardziej dociekliwie pytania swoim dzieciom i w ten sposób być może uchronią ich przed, przed takimi traumami. Natomiast jeśli chodzi o Kościół, ja tutaj bardzo radykalnie oddzielam religię, wierzenia, Kościół, księży. To, to nie jest dla mnie jedno. To są w ogóle różne aspekty i nie należałoby tutaj tego jakby łączyć w całość, bo to by było bardzo krzywdzące, bo to, w co wierzymy, nie musi być bezpośrednio połączone z osobą, która ma takie słabości, jakie ma.
Mhm.
No tak nazwę to ładnie słabości, tak? Bo można by było bardziej okrutnie to nazwać.
Mhm.
Dla mnie ten film jakby nie zmienia mojej wiary w Boga. On <laughs> podtrzymuje wątpliwości, <laughs> jeśli chodzi o, o człowieka, bo my jesteśmy jako ludzie bardzo słabi i życie to pokazuje nam bardzo często. I tak naprawdę praca nad sobą i ta droga do Boga polega na tym, żeby, żeby się umacniać i żeby nie ulegać tym słabościom i żebyśmy byli coraz mądrzejsi, bardziej wartościowi, mocniejsi duchem, żebyśmy potrafili panować nad słabościami. To jest bardzo trudne i to jest droga indywidualna dla każdego. Natomiast oczywiście mówię o tym bardzo spokojnie, bo myślę, że mojego syna nie spotkało nic takiego i gdyby to się stało, prawdę mówiąc, nie odpowiadam za siebie. Tutaj myślę, że się obudziłaby, obudziłby się potężny gniew i myślę, że konsekwencje tego byłyby okrutne dla, dla wielu, wielu instancji po kolei.
Natomiast jestem wdzięczna, raz jeszcze podkreślę to, że powstał taki film, bo on być może uchroni nas w przyszłości od takiej sytuacji.